Moi drodzy, w dzisiejszym filmiku pokażę Wam, jak zainstalować modyfikacje do gry Planet Crafter, tylko miejcie świadomość, że używanie modyfikacji nie jest wspierane przez twórców, więc możecie sobie zepsuć grę, chyba że zainstalujecie modyfikacje, które są kompatybilne z waszą wersją gry i pamiętajcie, że używanie modów jest w pewnym stopniu jakimś tam oszustwem i ja wam też pokażę, którego ja moda sobie zainstalowałem, dzięki któremu no, ułatwi się rozgrywkę. Taki naj-, najbardziej popularny mod do gry Planet Crafter nazywa się Stacking. Tak to wygląda, tu macie screena. Ci, którzy grają w tą grę, to doskonale wiedzą, o co chodzi. Zobaczcie, w jednym slocie możecie mieć nawet pięćdziesiąt sztuk danego surowca, czy to bakłażan, czy jakieś nasiona, czy dynia. Jak nie mamy zainstalowanej tych modów, no to moi drodzy, w jednym okienku, czy też w jednym slocie może być tylko jeden przedmiot danego rodzaju, także ta modyfikacja, można powiedzieć, umożliwia wam to, że nie musicie mieć mega dużo skrzynek, nie musicie też zwracać uwagi, jaki macie plecak. Dotyczy też innych urządzeń, które są dostępne w grze, na przykład ekstraktor rudy ma też ograniczoną ilość slotów na surowce, a tutaj możecie sobie nawet ustawić pięćdziesiąt w zależności jak chcecie. Ja ustawiłem na dwadzieścia, uznałem, żeby lepiej nie przesadzać. Moi drodzy, przechodzimy do najważniejszej rzeczy, czyli instalacja modyfikacji. Ja oczywiście mam grę zainstalowaną od nowa, nie ma tutaj żadnych modyfikacji. Macie oczywiście Planet Crafter, ja przed chwilą od nowa zainstalowałem, wyrzuciłem wszystkie modyfikacje po to, żeby wam pokazać, jak to zainstalować. I tutaj oczywiście nie tak dawno wyszedł nowe D L C, a co za tym szło, no to gra dostała wersję bodajże jeden osiem, jak dobrze pamiętam, i też były aktualizacje różnych zmian, jedne większe, mniejsze aktualizacje, więc trzeba mieć na uwadze, żeby instalować mody kompatybilne z daną wersją gry. Dobra, moi drodzy, teraz sobie przejdziemy do instalacji i instrukcji. Po pierwsze, moi drodzy, no to musicie sobie pobrać dwa pliczki. Wjeżdżacie tutaj, aha, musicie te wszelkie mody pobrać ze strony Nexus Mods, pewne modyfikacje, tu się nic nie stanie. I moi drodzy, musicie sobie pobrać pierwsze ten pliczek. Następnie musicie sobie pobrać samego moda, no to tutaj klikacie manual i rozpoczniecie pobieranie. Po pobraniu tych dwóch pliczków, ja wam zaraz pokażę, tu mam oczywiście już pobrane. Tutaj damy sobie na lewą stronę i macie takie dwa pliczki jak B E P i Akarnot. To jest akurat mod. Teraz musimy sobie przejść do folderu z grą. Ja oczywiście mam Steama. Steam. Teraz przechodzimy do Steam Apps, Common i moi drodzy, otwieramy sobie oczywiście folder z grą Planet Crafter. I teraz tak, otwieramy sobie ten pliczek i to jest bardzo ważne, zaznaczamy sobie to, kopiujemy i wklejamy tutaj. Po skopiowaniu tych pli-, tego pliczku, teraz musimy sobie przejść do właściwości gry. Teraz musimy wkleić sobie komendę, więc wchodzimy do biblioteki Klikamy Planet, Planet Crafter, następnie dajemy właściwości i tu musimy sobie skopiować komendę. Tak właśnie wygląda ta komenda. Kopiujemy. Wklej. I teraz na przykład klikamy gdzieś tu. Ok, jest git, jest git. Mamy wklepaną komendę i teraz, moi drodzy, bardzo ważna rzecz, tylko nie wiem, czy Action mi to nagra, jak odpalę grę. No, mam nadzieję, że nagra. I uruchamiamy gierkę. Jestem ciekaw, czy się uruchomi. Powinna się uruchomić. Coś się już dzieje. Ok. I moi drodzy, po załadowaniu gry, nie wiem, czy wy to widzicie, nic nie robimy, tylko po prostu wychodzimy z gry. Od razu. Nie uruchamiamy gry, nic kompletnie. I wychodzimy z gry. Poczekamy, aż Steam tutaj zapisze chmurę. Ok, jest wszystko git. I teraz, moi drodzy, po uruchomieniu tej gry wchodzimy. Powstał folder o nazwie plugins. I teraz, moi drodzy, bierzemy coś takiego jak Akarnot. I tutaj, moi drodzy, kopiujemy sobie do tego plugina modyfikację. Ok, dobra. I teraz, moi drodzy, jak sobie to otworzymy, widzicie, że tu jest coś nie tak. To w takim celu, żeby sobie tutaj poprawić i zmodyfikować moda, ustawić, nie zmodyfikować. I teraz, moi drodzy, jeszcze raz wchodzimy do gry. Czekajcie, ja sobie troszeczkę cofnę. Ok, i jeszcze raz uruchamiamy grę, a to może tutaj z, z pulpitu. Ok, uruchomiła się. I wychodzimy od razu. I teraz, moi drodzy, tutaj skopiowaliśmy modyfikację i config i powstał ta jakby kopia tego pluginu. I tu jest, moi drodzy, modyfikacja jako plik C F G i tutaj możemy sobie ustawić, co chcemy. Na przykład, moi drodzy, stack size dajmy sobie na dwadzieścia, czyli w jednym slocie będzie dwadzieścia surowców danego rodzaju. I oczywiście y, zapisujemy, tworzymy grę Planet Crafter. Bo ja nagrywam aktualnie pulpit. Dobra, i zobaczmy, graj. I oczywiście tu jest taka informacja, wykro-, wykryto mody. Pamiętaj, że mody nie są oficjalnie wspierane. Nieaktualne mody mogą zepsuć grę, zwłaszcza po nowych aktualizacjach. O tym wam oczywiście mówiłem. Zaktualizuj lub usuń wszystkie mody przed zgłoszeniem problemów. Dobra, ok. I teraz wczytamy sobie grę i ja wam pokażę dokładnie ten stacking. Czyta, powinno się wczytać, ok. Dobra, jesteśmy w grze i zobaczmy sobie szafkę. Widzicie?
Tak wygląda. dwadzieścia przedmiotów w jednym slocie. Jeszcze bym wam chciał pokazać ekstraktor rudy i zobaczcie. On nie ma dużo slotów, ale jak zainstalujecie sobie moda, możecie mieć dwadzieścia przedmiotów danego rodzaju. Dotyczy to y, też kolektora wody. Jak widzicie, dwadzieścia. I tutaj oczywiście zasobnik na gaz, również dwadzieścia maksymalnie. Czy też generator jedwabiu. No to akurat tutaj nie mam nic, bo nie, nie tak dawno utworzyłem sobie generator. I tutaj zobaczcie, kora drzewna, dwadzieścia przedmiotów, także naprawdę bardzo fajna modyfikacja. I wszystko działa tak jak powinno, chociaż z drugiej strony ja też zainstalowałem innego moda, ale tu widzę, że wszystko poznikało, chociaż nie, widzicie? Jestem dopiero na etapie chyba atmosfery nadającej się do oddychania. A tu miałem chyba jakąś jeszcze inną modyfikację, ale miałem już wszystko odblokowane, także widzicie, używanie modyfikacji jest w pewnym sensie oszustwem. No i możemy oczywiście wyjść do menu głównego. I moi drodzy, tak wygląda instalacja modyfikacji krok po kroku. Oczywiście, jeżeli ten materiał Wam się spodobał, zostawcie łapkę, pamiętajcie o subskrypcji naszego kanału. Ja się z Wami żegnam, więcej czasu Wam nie zabieram. Trzymajcie się, cześć!